Jedziemy do Francji.
Whopper. Co za smak! Dostępny również w zestawie. Nie czekaj, spiesz się do restauracji Burger King.
Wielkie zakupy! Cześć, to ja, twoja Delma. To pani Janna, która wygrała w naszej promocji wielkie zakupy za 3000 złotych.
Co pani zrobiła, żeby wygrać?
Kupiłam Delmę, rozwiązałam konkurs i wysłałam.
Często bierze pani udział w promocjach?
Nie rzadko. Do tej pory nie myślałam, że cokolwiek mogę wygrać.
A jednak tym razem było inaczej. Proszę powiedzieć tak szczerze, dlaczego kupiła pani Delmę?
Kupiłam nową Delmę, bo ma lepszy smak i świetną cenę.
O, ty też możesz wygrać wielkie zakupy. Szczegóły w twoich ulubionych tygodnikach. Powodzenia!
Puszysta śmietana. Delikatna czekolada. Chrupiące orzechy. Kruchy wafelek. Cornetto, to co w lodach najlepsze.
W trudnych chwilach Norbert używa droższego proszku do kolorów, a Robert tańszego. Nowej Dosi Kolor. Efekty są identyczne, kolory nie wyblakły.
Nie widzę żadnej różnicy.
Więc po co przepłacać? Nowa Dosia Kolor. Jakość za rozsądną cenę.
Teraz potrzebujesz jedynie nowej szminki Volume Up Margaret Astor i odrobiny wilgoci, by twoje usta były pełne jak nigdy dotąd. Margaret Astor. Kolory moich uczuć.
Za 49 zł miesięcznie najlepsze programy telewizyjne świata po polsku. Nic dziwnego, że się nie chce wychodzić z domu.
Zgasiłeś światło?
Czujesz czasem, że na twoim talerzu czegoś brak? Dodaj wtedy sosu Knorra. Zobaczysz, podkreśli aromat, poprawi smak i szybko urozmaici każde, nawet proste danie. Co Knorr, to Knorr.
Prince Polo! Prince Polo! Prince Polo! Prince Polo! Prince Polo! Prince Polo! Prince Polo!
Znam dobrze moją rodzinę. Wiem, że teraz...
Mamo, jestem głodny. O, mamo.
<laughs> Serek homogenizowany Danone jest zdrowszy niż inne przekąski. A za 3 godziny...
Mamo, jestem... O właśnie, głodna.
Serek Danone jest zdrowy, a dzięki kawałkom owoców i puszystości jest też przepyszny. Serek Danone. Dla głodnego nic lepszego.
Sylwetka kobiety pełna jest charakterystycznych kształtów. Nawet te dni układają się co miesiąc w charakterystyczny sposób. Są bardziej obfite na początku i słabsze pod koniec. OB to rozumie, dlatego przedstawia nowy system ochrony, udoskonalony OB dla jeszcze lepszego zabezpieczenia w pierwszych dniach i nowe OB Komfort łatwiejsze do wprowadzenia w dniach końcowych. OB zaprojektowane przez kobietę ginekologa. OB rozumie potrzeby kobiet.